Cześć siemanko widzowie. Jest mały problem, bo nagrałem dla was fajny odcinek z przygotowania, znaczy z zwiadu e, z Cayo Perico. Ale jest problem, ponieważ dali mi banicję, na, znaczy nie dali mi banicji na YouTubie, tylko była najprawdopodobniej podczas tego napadu muzyka, która być nie powinna, bo dostałem prawa autorskie. To szczęście banicji na kanał nie dostałem, ale film jest zbanowany, więc nie oglądniecie tego. No niestety, nie, raczej miniaturka nie, ale no muzyka po prostu. No nie wyszło, ale miniaturkę wam dałem przynajmniej. No ale niestety nie zobaczycie, jaka piękna miniaturka. No, wrzucę wam przy napadzie na Cayo Perico, tym razem bez muzyki, bo napadu pięćset razy nie będę nagrywał. Bo te, tego nie mogę powtórzyć. Aż mógłbym wam pokazać, gdzie co wszystko jest. No ale po prostu nie będę wam pokazywał, bo nie chce mi się po prostu. Chociaż niestety za każdym razem, gdy robicie ten napad, to musicie jednak ten, musicie jednak zrobić ten zwiat. Ale to już nie, żeby, to już tylko, żeby zobaczyć, jaki jest cel główny. I w zasadzie ja robię tylko te napady solo, jak już robię, bo dla mnie, bo gdyby mój jakiś kolega grał, no to robiłbym z innymi. No dla mnie ten główny cel jest tylko najważniejszy i save w biurze, bo tak to wiecie, z kolegami, jak nie mam z kim robić na razie, chociaż będę miał z kim robić, ale na, na razie jeśli chodzi o to, to nie mam kompletnie z kim robić tego napadu, a z randomami to kompletnie nie ma sensu, bo jeden fałszywy ruch, jedno ten, jedno niedobre posunięcie, oczywiście chodzi o za głośny strzał, czy strzelenie, jak ktoś to widzi, jakiś z ochroniarzy, i cały napad idzie się paść. No chyba że już obrabowałeś główny, e, to, główny cel, ale tak to, to po prostu nie ma sensu. No ja się z wami żegnam, bo wracam zostaję do domu od moich kuzynów. No. O, cześć siemanko, pa.